Oto mój misiu.
To już jesień. W lesie pełnym wysokich drzew i szeleszczących liści Miś Brązuś spojrzał na drzewa, gdzie liście zmieniają swój kolor. Robią się złote, czerwone, pomarańczowe, a jeszcze tak niedawno były zielone. Brązuś usiadł na pieńku i usłyszał szelest za plecami. To była wiewiórka, która wesoło skakała z gałęzi na gałąź, zbierając orzeszki. Cześć, misiu, zawołała wiewiórka. Wszędzie można zauważyć oznaki jesieni. Liście tańczą na wietrze, a trawa jest pokryta kasztanami i żołędziami. To czas na zbieranie zapasów i przygotowania do zimy. Miś Brązuś postanowił, że będzie podziwiać jesienne zmiany w lesie. Razem z wiewiórką poszli na spacer, zbierając liście o najpiękniejszych kolorach. Były czerwone jak ogień, żółte jak słońce i brązowe jak ziemia. Las wyglądał jak obraz namalowany farbami. Liście przybrały odcienie różnych pięknych kolorów, a gdy spadają na ziemię, tworzą kolorowy dywan, po którym można spacerować i szurać nogami. W powietrzu czuć świeży, rześki zapach, a promienie słońca przemykają przez gałęzie drzew, oświetlając ten jesienny świat. Można zbierać kasztany i żołędzie. Można z nich robić różne zabawki, na przykład ludziki, albo układać fantastyczne historie. Jesienią można znaleźć też piękne, kolorowe grzyby w lesie, zauważyć, jak zwierzęta przygotowują się do zimy. Kiedy zapada zmierzch, niebo przybiera różowe i fioletowe barwy, a świat staje się coraz piękniejszy. Miś Brązuś każdego dnia odkrywał coś nowego. To, jak liście szeleszczą pod jego łapami, jak kasztany są gładkie i błyszczące, a powietrze świeże i rześkie. Razem z przyjaciółmi lasu cieszyli się każdym jesiennym dniem. Brązuś wędrował po lesie. Widział, jak wiewiórki zbierają zapasy na zimę, pszczoły zbierają ostatni nektar z kwiatów, a ptaki szykują się do dalekich podróży, do ciepłych krajów. Też przygotuję się do zimy, powiedział miś Brązuś. Zbiorę swój ukochany miód i zrobię zapasy. Po drodze spotkał jeża, który właśnie budował sobie ciepłe gniazdko z liści. W zimie będzie bardzo zimno, więc jeż będzie miał się gdzie schować, aby przetrwać do wiosny.
Brązuś w końcu dotarł do wielkiej łąki, gdzie na skraju lasu, wśród kwiatów, zobaczył ul pełen pracowitych pszczółek. Dzień dobry, pszczoły, zawołał Brązuś. Czy mogłybyście podzielić się ze mną odrobiną miodu? Chcę zebrać zapasy na zimę. Jedna z pszczół podleciała bliżej i uśmiechnęła się do misia. Oczywiście, Brązusiu, zbierałyśmy też miód przez całe lato. Mamy go pod dostatkiem. Możesz wziąć trochę dla siebie na zimę. Miś Brązuś był zachwycony. Zebrał trochę złocistego miodu do swojego słoiczka, a pszczoły życzyły mu smacznego. Miś Brązuś zauważył lecące bociany. Zawołał do nich. Gdzie wy tak lecicie? Jeden z bocianów odpowiedział, że czas przygotować się na zimę. Przed nimi długa podróż. Do zobaczenia na wiosnę, powiedziały bociany i odleciały daleko. Miś widział, jak inne ptaki, takie jak jaskółki, słowiki, szpaki, sikorki, kukułki, skowronki, również odlatują do ciepłych krajów. Rozwinęły swoje skrzydła i wzbiły się w powietrze. Będą lecieć nad lasami, rzekami i górami. Po drodze zatrzymają się, aby trochę odpocząć na polanach i jeziorach. Wszystkie lecą wysoko, zostawiając za sobą kolorowe lasy i pola. Ich podróż jest bardzo długa, niech wiatr będzie im sprzyjał. Spacerując wzdłuż strumyka, miś zauważył wielką, błyszczącą dynię leżącą pod jednym z drzew. Wokół dyni były porozrzucane małe światełka, które wyglądały, jakby tańczyły w powietrzu. Kiedy zbliżył się do tej dyni, zauważył, że światełka migotały w rytm lekkiego jesiennego wiatru. Zaczął się zastanawiać, skąd pochodzą te światełka i dlaczego dynia była taka duża. Nagle zza krzaka wyskoczyła wiewiórka, która była równie zaskoczona co miś Brązuś. Brązusiu, skąd się wzięła tutaj ta dynia? Zapytała wiewiórka. Nie wiem skąd, ale wydaje się wyjątkowa, odpowiedział miś Brązuś. Wiewiórka podbiegła bliżej. Zaczęła biegać wokół dyni, przyglądając się jej z każdej strony. A co by było, gdybyśmy spróbowali ją otworzyć? Zapytała wiewiórka. Miś dotknął dyni i nagle coś się wydarzyło. Dynia zaczęła się powoli otwierać, jakby ktoś od wewnątrz przesunął niewidzialny zamek. W jej wnętrzu zobaczyli mnóstwo maleńkich złotych nasionek, które lśniły jak skarby. Tutaj są nasionka, możemy zasadzić je w ziemi, powiedział miś Brązuś.
Razem wykopali małe dołki, po czym posadzili te złote nasionka. Kiedy skończyli, nagle ziemia wokół zaczęła delikatnie ruszać się, a złote światło oplotło nasiona. W jednej chwili nasiona te wykiełkowały i zamieniły się w piękne, kolorowe rośliny, które otoczyły polanę. Od tamtego dnia polana wokół tej wielkiej dyni była miejscem, gdzie zawsze działo się coś niezwykłego. Liście opadały tam wolniej, jakby tańczyły w powietrzu, a zwierzęta z lasu przychodziły, aby spędzać tutaj czas, ciesząc się tą atmosferą, którą stworzyli miś i wiewiórka. Jesień była jeszcze piękniejsza, a każdy dzień przynosił nowe, radosne przygody. Miś Brązuś, spacerując dalej po lesie, zauważył, jak liście wirowały na wietrze. Tańczyły w niespotykany sposób, a wiatr szumiał w koronach drzew, jakby szeptał do nich jakieś sekrety. Co to za wiatr? Zastanawiał się Brązuś. Postanowił, że chce dowiedzieć się, skąd pochodzi ten tajemniczy wiatr. Wyruszył na wędrówkę przez las, a z każdym krokiem czuł, jak ten wiatr staje się coraz mocniejszy. Liście fruwały dookoła niego, tworząc kolorowe wiry, a gałęzie drzew zdawały się kłaniać mu na powitanie. Co tu się dzieje? Ten wiatr nie jest zwykłym wiatrem. Nagle na leśnej polanie stał wielki, stary dąb. Jego gałęzie poruszały się, jakby tańczyły w rytm wiatru, a z jego korony dochodził delikatny śmiech. Kim jesteś? Zapytał Brązuś, patrząc z zaciekawieniem na ten dąb. Jestem duchem jesiennego wiatru, odpowiedziało drzewo, mrugając do misia swoimi liściami. Każdej jesieni budzę się, aby pomagać lasowi przygotować się do zimy. A co robisz, kiedy się budzisz? Zapytał Brązuś z zaciekawieniem. Mnóstwo rzeczy. Pomagam drzewom zrzucić liście, aby mogły odpocząć zimą. Szepczę do zwierząt, aby wiedziały, że czas zbierać zapasy. Czasem robię różne żarty, rozwiewając kasztany tak, że gonią się po całym lesie. Brązuś uśmiechnął się. To wszystko brzmiało bardzo ciekawie.
A czy ja mogę ci jakoś pomóc? Zapytał miś Brązuś. Dąb zastanawiał się przez chwilę, a później uśmiechnął się. W jednym miejscu w lesie liście nie chcą opadać z drzew. Drzewa nie będą mogły odpocząć na zimę. Potrzebuję, żebyś tam poszedł i poprosił drzewa, żeby zrzuciły swoje liście. Miś Brązuś poczuł się zaszczycony tym zadaniem. Wyruszył w stronę miejsca, które wskazał mu dąb. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył, że drzewa w tej części lasu rzeczywiście nadal były całe zielone, jakby lato jeszcze się nie skończyło. Cześć, drzewa! Zawołał miś Brązuś. Dlaczego nie chcecie zrzucić swoich liści? Drzewa szumiały lekko, ale nie odpowiadały. Miś Brązuś podrapał się po głowie i pomyślał, że może śpiewająca piosenka im pomoże. I zaczął śpiewać piosenkę o jesieni. Nagle coś zaczęło się dziać. Gałęzie drzew poruszały się, a liście zaczęły delikatnie opadać na ziemię, tańcząc wokół misia. To było jak niezwykły deszcz liści. Kiedy Brązuś wrócił na polanę, duch jesiennego wiatru uśmiechnął się szeroko. Powiedział do misia, że teraz las jest już gotowy na jesień dzięki jego pomocy. A miś Brązuś wrócił do swojego domku, gdzie czekał na niego kubek ciepłego miodu. Od tego dnia Brązuś wiedział, że jesień to nie tylko czas zbierania zapasów, ale również czas przygód pełnych tajemniczych postaci i szeleszczących liści. Kolejnego dnia miś Brązuś wybrał się z wiewiórką na spacer po lesie. Natknęli się na ogromne drzewo kasztanowe. Na ziemi leżały błyszczące kasztany. Ile tu kasztanów! Pozbieramy je? Będą świetne do zabawy. Wiewiórka zaczęła zbierać kasztany, a miś Brązuś miał troszkę inny pomysł. Zaczął zsuwać kasztany na wielką górę. Wymyślił, że zbuduje z nich wieżę. Składał kasztan na kasztanie, aż wieża była prawie tak wysoka jak on sam. Wiewiórka, widząc, co się dzieje, dołączyła i razem budowali kasztanową, ogromną wieżę. Brązusiu, ta wieża jest olbrzymia, powiedziała wiewiórka.
Brązuś położył jeden kasztan na nosie i zaczął chodzić w koło, starając się go nie zrzucić. Na początku szło mu całkiem nieźle. Za chwilę Brązuś zaczął podskakiwać raz na jednej łapie, raz na drugiej. Kiedy próbował stanąć z powrotem na dwóch łapkach, przypadkowo potrącił swoją kasztanową wieżę. I cała konstrukcja runęła z głośnym szelestem. Kasztany potoczyły się we wszystkie strony, a miś ledwo utrzymał równowagę, o mało co się nie przewrócił. Brązusiu, tym razem zbudujmy z tych kasztanów ludziki, doradziła wiewiórka. Brązuś zgodził się. Usiedli razem i zaczęli robić śmieszne ludziki z kasztanów, dodając im małe gałązki jako ręce i nogi. Zamiast wielkiej kasztanowej wieży powstała cała drużyna śmiesznych kasztanowych ludzików, a miś Brązuś i wiewiórka spędzili resztę dnia na tworzeniu nowych postaci i wymyślaniu dla nich różnych przygód. Kasztanowe ludziki, które stworzyli, stały w rządku i były gotowe do kolejnych przygód. A pod ciepłym jesiennym niebem miś Brązuś i wiewiórka zasnęli, otoczeni kolorowymi liśćmi, kasztanami i przyjemnym szumem wiatru. Do usłyszenia w kolejnych przygodach misia Brązusia i jego przyjaciół.